Oj, chyba jestem, słuchajcie. Chyba wróciłem. <laughs> Poniedziałek. Chryste Panie. <laughs> To więc tak, co ja wam mogę powiedzieć? Dzień dobry wszystkim. I dziękuję serdecznie za wszystkie wasze wpisy pod ostatnimi filmami, bo przez to też widzę, że jesteście ze mną i że ogólnie nadajemy na tych samych falach albo bardzo bliskich gdzieś tam, ale to nieważne, znaczy ważne, ale dla tych, co nie nadają na tych samych falach, to też ważne, bo lubię wysłuchać różnych innych opinii, ale to poruszam już teraz odpowiedź jakby do wszystkich filmów, a nie tylko do ostatniego. Także spoko, jestem wam wdzięczny, powiem wam szczerze, za to, że jesteście. Szybko się wytłumaczę i powiem wam, że nie poleciałem. Nie poleciałem z tego względu, że za dużo mam problemów z tym, żeby tam się dostać. I za dużo chińskich kombinacji. Niestety żyjemy w takim czasie teraz tego całego gówna, że więc ja nie jestem szczepiony. Wylecieć od razu nie mogę. <clears throat> Musiałbym zamówić sobie tą szczepionkę, która przyjechałaby do mnie do domu. Musiałbym ją odesłać. Albo umówić się na szczepionkę, później dostać ten kod i tak dalej, i tak dalej. Może by się udało do samego wyjazdu. Później musiałbym zrobić sobie wyjazd na wyjeździe z Polski. I jeszcze do tego wszystkiego, słuchajcie, musiałbym ogarnąć sobie 10 dni wolnego po przyjeździe, tak zwaną kwarantannę, bo teraz jest tak, że nieważne, czy jesteś z zielonej strefy, czy jakiś amber, bo w tym roku takie coś istniało, już nie istnieje. Więc totalna dyskryminacja, jeżeli chodzi o zaszczepionych, niezaszczepionych. Ci, co nie są zaszczepioni, naprawdę będą mieli coraz więcej problemów i coraz bardziej będą widoczni tak naprawdę, będą coraz bardziej wyłapywani przez system. Więc naczytałem się na tych stronach, na forach, że kontrolują i to strasznie ludzi, nie? Że nie ma jakby za bardzo sposobu na to, żeby od tego uciec. Można zrobić to w odpowiedni sposób, można zrobić fake te wszystkie dokumenty, aby nie wydać pieniędzy. Można iść do pracy i liczyć na to, że nie przyjdą, nie sprawdzą, ale z tego, co czytałem, to raczej w większości sprawdzają w jakiś sposób teraz.
Mógłbym też wykupić sobie może bilet powrotny gdzieś jeszcze, ale jakoś tak nie mam do tego wszystkiego zaufania, powiem wam szczerze, że jak ja już nie czuję tego, nie czuję tego bodźca, że tak, dam radę, to już się nie pcham, bo gdzieś mam taką niepewność, że wracałbym tutaj i zaraz bym umoczył albo coś. Więc niestety rozmawiałem z ciotką, rozmawiałem z bratem i nie tłumaczę się, ale... Znaczy tłumaczę się ale nie przed sobą przynajmniej. Nie, staram się jakoś tak, nie wiem, wytłumaczyć wam, dlaczego po prostu nie mogę się pojawić. Pojawię się niestety już po tym wszystkim, odwiedzę na pewno grób babci i tak dalej. Ale wtedy to będzie zaplanowane, czyli będę mógł skompletować całą ilość dokumentów. Nie będzie podziału, czy lecę sam, czy z całą rodziną, bo wszyscy chcieli ogólnie lecieć. No i zaczyna się cały konflikt. Moja żona pracuje też w instytucji, do której nie mogłaby wrócić do pracy. Pracuje w aptece i jeżeli ona nagle zrobiłaby sobie takie wolne, to ta apteka, powiem wam szczerze, leży. Tutaj długi temat, powiem wam, długi temat do rozmawiania, do tego dzieci ze szkoły i tak dalej, i tak dalej. No nie jesteśmy w stanie pewnych barier przeskoczyć tak. Jeżeli zaplanujemy takie wycieczki, to spoko, to się da jakoś to ogarnąć, ale z dnia na dzień zwyczajnie, cholernie nie mogę, nie? Za duże ryzyko. Ja też mam dużą odpowiedzialność finansową i jak ja teraz zrobię sobie 10 dni wolnego, to automatycznie nie mogę zorganizować normalnie pracy, materiału, mam ludzi, mam rodzinę, wiecie, no nie jest to normalne. Więc kosztem tego, że nie będę jednak na pogrzebie, muszę dalej myśleć o życiu i o tym, jak tu prowadzić biznes i w ogóle. Także nie jest mi z tym łatwo, ale taką decyzję podjąłem i z wami się dzielę, więc musi tak już zostać, koniecznie. Wracając do dzisiejszych atrakcji, to jest tak, że wszystkich zrzucam dzisiaj do Turka, tam na tą przybudówkę. Niech chłopaki coś tam ogarniają. W trakcie przywieziemy jakiś materiał. W tym tygodniu w ogóle jest taka słaba pogoda, że nie wiadomo, co będziemy robić, bo mamy na zewnątrz pracę, a dopóki nie będzie murów i zadaszenia, to może być totalny problem. Więc to wszystko się gdzieś tam koliduje. Nigdy też tej pogody nie mogę zaplanować. Wiecie, gdybym wiedział, że będzie tydzień lało i nie będę mógł roboty robić, to bym faktycznie zrobił sobie te wolne. Ale po prostu jest to niemożliwe, bo pogoda raz pokazuje tak, raz siak. Dzisiaj pokazuje duży deszcz tak naprawdę, ale czy będzie tak lało, nie mam zielonego pojęcia. Totalnie. No jest pochmurno, ale na razie nie leje jakby, nie? Gdzieś tam w nocy coś popadało. Ogólnie ulica jest w miarę sucha.
Ciężko, powiem wam. <laughs> Ale mamy jeszcze babcię, taką, której musimy zrobić płot. Muszę zajechać z powrotem na 9 rano tam do tych ludzi, u których robiłem łazienkę, bo ja jego nie widziałem, ją widziałem przez chwilę. On był na jakiejś imprezie akurat w sobotę, więc chciałbym po prostu takie handover przekazać właściwe tej łazienki. Jeżeli mieliby pytania odnośnie tam czegoś czy sregoś, no to muszę im to wytłumaczyć i rozliczyć się. Przy okazji też będę w Portsmouth, więc zobaczę, czy chłopacy od scaffoldu zabierają scaffold, ale chyba nie, dobrze, nie umawiałem ich na rano, umawiałem ich na popołudnie, bo właścicielka tam chyba rano pracuje jakoś tak. Więc byłby problem, żeby ktoś wszedł do domu i zabrał resztę rurek po drugiej stronie, które są, nie? Też liczę na to, że znajdę moment, jeżeli dzisiaj będzie słaba pogoda, no to nie zrobię tych zdjęć, ale jutro na pewno postaram się te zdjęcia złapać i wtedy będzie, wiecie, przed, po, na internecie, gdzieś na Instagramie. Tak samo wrzucę zdjęcia tej łazienki przed i po, także mam też takie rzeczy do zrobienia. Masę dokumentów mam do zrobienia, które cały czas w ogóle gdzieś się zalegają. Powiem wam, nie wiem, kiedy ja to zrobię. Myślałem o otworzeniu biura przez weekend też, gdzieś takie mamy myśli, bo znalazłem lokal tutaj na miejscu. Nie wiem, mam masę pomysłów, słuchajcie, ale <coughs> w poniedziałek rano nie będę się tym zajmował. W poniedziałek rano muszę ogarnąć kilka takich podstawowych rzeczy. Jak rozbujam umysł, to wtedy będę tam próbował znaleźć chwilę na pozostałe rzeczy. Poza tym miłego dnia wam wszystkim życzę i do zobaczenia za chwilę na miejscu. Cześć. Nagrywa się, dobra. Więc co? Jesteśmy tu na miejscu. Wszyscy jeszcze domownicy śpią. Dzisiaj będziemy planować tą pracę tak naprawdę. Więc posprzątamy tutaj do końca z tą podłogą, z tym murkiem, który tutaj został. Wybierzemy te cegły, tą ziemię zawieziemy do skipa, tą podłogę, tą posadzkę pewnie też. I będziemy już planować tutaj przywożenie materiału. Czyli ja zacznę przywozić cegły, przywozić pustaki, bo jakbyśmy czekali za deliverką, to pewnie około 3-4 dni. A my na to czasu nie mamy. Musimy działać. Także najpierw ogarnę Jaca, pojedziemy do tej pani, co ona tam chce, wytłumaczę mu, co będzie do robienia i pojedziemy do Portsmouth, do tych ludzi od łazienki. Lecimy. O, pięknie. Słuchajcie, z update'ów takich z tego małego projektu. Jacek ma tutaj światełka do wymiany, tam jedno, tu drugie, tu trzecie, tam czwarte. Oprócz tego mamy kran u babci do wymiany, mamy toaletę do naprawy, mamy tutaj uzupełnić cladding Bo brakuje. Mamy tutaj do zrobienia, słuchajcie, płocik, taki płot, aby tego zbiornika nie było widać. Także to też będzie tutaj robione. Także wszystko w tym tygodniu. Jacek będzie miał super zajęcie. Trochę w środku, trochę na powietrzu. Zdrowo. A tu jest, słuchajcie, drzewo z orzechami. I powiem wam, babcia tego nie zbiera. Mówi, że rodzą, że ładnie, że dużo, ale ona tego nie je. Zobaczcie. Więc co ja robię? Zbieram. Bo ja będę to jadł. To tylko wiewiórki w tym kraju jedzą orzechy. One nie dojrzały w ogóle. Te, co jest grane? Czy one mają leżeć? Ktoś się na tym zna? Czy orzechy mają leżeć, żeby dojrzeć?
Nie.
Bo one takie są niedojrzałe tamte.
Dojrzałe.
Tamte białe były.
Słuchaj. Ja pamiętam za łebkę to się nawet zdzierało to zielono, one strasznie ręce brudziły, pamiętasz?
No cholera, kurde, ja nie pamiętam.
No, te co spadły, no to już.
Zobacz, ona nic nie zbiera. Ja już tutaj podnosiłem przed chwilą.
Ale one są już dobre.
Był uszkodzony i był biały. Aha.
Myśmy nieraz z drzewa zbierali, bo nie mogliśmy się doczekać i takie kurde były gorzkie niektóre, myśmy już jedli.
Ale zobacz, takie drzewo i babcia nic nie zbiera, nie?
I żeśmy ścierali tą zieloną skórkę, a to tak strasznie ręce brudzi, tego nie szło umyć.
No zobaczę, zaraz wypróbuję. Już dawno takich orzechów.
Dobre są już, na pewno dobre.
No dobra, to dzisiaj woreczek rozbieramy.
Ty myślałem, że ci to skórna, ale nie. Tutaj mam taki zachowyk.
Dobra, lecę do chłopaków. Klientem przyjechałem szukać cegieł do Solent Building Supply, bo w Travisie mamy tylko 4 rodzaje cegiełek, a my potrzebujemy czegoś specyficznego. Takiego. Albo takiego, jak mamy na oryginalnej ścianie budynku, więc zaraz się wszystkiego dowiemy, czy mają możliwości. Powiem wam jedno. Cały ten plac jest pełen cegiełek, ale naszych tam nie ma. I jeszcze wam powiem jedno. Żeby dostać w ogóle cegłę taki kolor idealnie, to musimy czekać do stycznia. Ale będzie decyzja chyba inna, po prostu użyjemy innych. Będziemy gadać za chwilę. I wylądowałem z powrotem w Travisie. Wzięliśmy tam dwa rodzaje cegieł. Zobaczymy, co będzie podobne ogólnie <coughs> z tego, co tam zostało. Ale czy one będą pasowały w jakimś stopniu? Nie wiem. Nie mamy innego wyjścia. Wracamy do chłopaków i podejmiemy decyzję. Nie ma cegieł w tym kraju. Słuchajcie, co tu się dzisiaj dzieje? Poniedziałek, ja znowu na Travisie jestem. Teraz przyjechałem po panele dla Jacka do tego płociku tam do tej pani i słupki, i postfiksy i tak dalej, i tak dalej. Także muszę to szybko zabrać, załadować do samochodu i do Jaca. Słuchajcie, rozpadało się, a my mamy już z Jackiem tu połowę roboty zrobionej u tej babci. Światełka zrobione, kran zrobiony, jakieś tam gadżety zrobione, materiał przywiozłem, te płyty, te panele ogrodowe i słupki, także jutro będziemy mieli od razu tamto ogarnięcie. Teraz jeszcze lecimy do chłopaków, słuchajcie, bo jest za 10 trzecia, mamy trochę czasu, więc zobaczymy się za chwilę już u naszych boysów. Zobaczymy, co oni tam dzisiaj zdziałali.
Hej. Słuchajcie, zobaczymy, co tu się... Jezu, jak ta pogoda się zepsuła. Idziemy zobaczyć, co tam u naszych misiaków. Skipa załadowali. <laughs> Nie wiem, czy to zebra mi jutro zabierze. Dwunastka pełna piachu i betonu. Powie, chyba go pojebało. Dobra, tu się trochę rozpadało. Dzień dobry, tu jakieś znowu ciasteczka widzę. O, ale dobre widzę ciasteczka, co? Jak nie wolno, moje są. Ja muszę odżywiać to coś tutaj. Dobra. To co, mamy przygotowane, słuchajcie. To jest piasek tylko. Tylko jutro sobie zrobimy tutaj ramkę, pyk, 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 pyk. I wylejemy nową posadzkę, słuchajcie, do nowej wysokości. Z taką membraną. Pożegnam, bo dzisiaj był bardzo długi dzień i intensywny. I już wystarczy. Do zobaczenia we wtorek. Cześć.